Jeszcze chciałem dodać odnośnie tej informacji dotyczącej zwłaszcza e, tego romskiego osiedla. Wydaje mi się, że nic nie zaktywizowało tak obywateli, jeśli chodzi o wrocławski budżet, jak gniew, jak właśnie wszystkie błędy, które zostały popełnione w tej e, najbardziej pierwotnej e, propozycji. I to, jeżeli mówię, że budżet ma ten potencjał edukacyjny, to właśnie mam na myśli to, że e, ma potencjał budze, budzenia gniewu. I e, idę o zakład, że najbardziej aktywnymi obywatelami w, w następnym budżecie będą właśnie ci, których projekty zostały odrzucone. Bo ten schemat, który widzieliśmy w przypadku tego, e, tego procesu, który trwa od marca, czyli e, wszystkie problemy i zastrzeżenia budzą jak najwięcej e, e, działalności, działalności obywatelskiej.
Dobrze, ale to chodzi o to, żeby oni byli aktywni w ogóle, a nie w ramach budżetu. Znaczy na tym polega ten myk.
To prawda, ale, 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 ale yy, nawet mała infrastruktura pokazuje bardzo, bardzo, bardzo szerokie problemy, jak na przykład zarządzanie zasobem komunalnym, tak jak w przypadku tej działki, na której znajduje się obecnie osiedle, osiedle romskie.
Ale zostaną usłyszeni w ten sposób.
Więc wychodząc od pomysłu wiklinowego ogrodu, obywatele, którzy zajęli, obywatelki, którzy zajęli się, się tą kwestią, teraz wiedzą, w jaki sposób prowadzona jest prywatyzacja publicznych, publicznych działek we Wrocławiu.
A to ostatnie zdanie, zanim przekażę, znaczy, żeby, znaczy to, o co mi chodzi, to chodzi o to, żeby kolejnym krokiem po budżecie obywatelskim nie było lepsze przygotowanie się do kolejnego budżetu obywatelskiego, tylko na przykład referendum odwoławcze, prawda? Jak okaże się, że ramy są po prostu niekorzystne, no i sorry, tak?